No cześć, witam Cię w kolejnym odcinku z serii Hogwarts Legacy. Moi drodzy, jesteśmy sobie teraz w zakazanym lesie, ponieważ dostaliśmy questa od profesora Sharpa, żebyśmy zdobyli i wypróbowali napar gazowy, więc to właśnie teraz zrobimy.
Perhaps I shall scout around Feldcroft for something to Nothing to poach in Aranshire except spiders.
Mamy tutaj dwóch fajnych wrogów, więc zaraz sobie tutaj napar gazowy, to jest to?
Not worth the trouble if you ask me. Legs are far too brittle.
Tak, napar gazowy, świetnie, zaraz go sobie stestujemy, idealnie.
Come, I'll check your pockets after you're dead.
Kłusownicy nie są na jakimś tam mega mocnym
I don't
Yes.
poziomie. No i co mi to daje? Działa ten napar? Działa. O, możemy, dobra.
I know all about
Zrobił się quest, żeby wrócić do profesora Sharpa, więc pokonajmy kłusowników i lecimy.
Levioso! Expelliarmus!
Levioso, Expelliarmus i co? No i uciekamy, moi drodzy. Już tu jest jeden gościu, dawaj.
Incendio!
Incendio, pięknie. No, Incendio po tych ulepszeniach o wiele, o wiele, moi drodzy, potężniejszy spell.
It's shameful what you've done to helpless beasts.
Fajnie, podoba mi się nawet, zajebisty jest. Dobra, udało się. A profesor Sharp jeszcze, moi drodzy, zlecił nam, żebyśmy wypróbowali, zdobyli i wypróbowali eliksir niewidzialności, więc to już zrobiłem po prostu. A kiedy kupiłem, moi drodzy, te dwa eliksiry, <clears throat> to od razu te niewidzialności wypiłem, więc żeby szybko zaliczyć sobie questa. No i co, pędzimy do zamku, pięknie sobie możemy polecieć na miotle, nawet przyspieszyć jeszcze bardziej, dawaj do góry. Fajnie byłoby też potestować jakieś miotły od tego gościa, który je sprzedaje. Może by coś tam, moi drodzy, fajnie to podziałało. Gdzie jest ten profesor Sharp w ogóle? Może zerknijmy na mapę, byśmy się tam przenieśli <clears throat> od razu do klasy, jakbyśmy dali radę, nie? To jest chyba to skrzydło. Tak, klasa obrony przed czarną magią. To nie powinno być daleko, więc podróżujmy. O, zrespimy się w Hogwarcie, no i co? Oddamy questa, nauczymy się nowego spela. Fajnie, fajnie. Trzeba powiększać swój arsenał zaklęć od samego początku. Udało się, jesteśmy sobie już w Hogwarcie. No to co, lecimy, wracamy do profesora Sharpa gdzieś niżej, tutaj wyżej i zaraz, moi drodzy, oddamy sobie tego questa i zajmiemy się dalej misją główną. Ja też w międzyczasie troszeczkę zmieniłem <clears throat> mój pokój życzeń, trochę wygląda inaczej niż wcześniej. Moim zdaniem lepiej, ale to jak będzie okazja, to wam, moi drodzy, pokażę, sami ocenicie. <laughs> Okej, pięknie, cześć wszystkim. Czy my jesteśmy w kuchni? Nie, nie, to jest cała klasa eliksirów. Okej, dzień dobry panie kolego.
Have you finished your assignments?
Zrobiliśmy questy, wypiliśmy eliksiry, więc jest okej.
I finished the tasks, Professor.
Well, well. I <clears throat> trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings.
Nie no, daliśmy radę, użyliśmy jednego i drugiego. A wszystko poszło wyśmienicie. Pewnie, że tak.
Yes, sir, of course.
Good.
Pokonaliśmy dwóch wrogów. Fajny ten napar gazowy był w sumie.
Ordinarily, I'd say it's not my concern either way, but you... I want to make sure you're well prepared. Talent and resolve are a potent combination.
Ciekawe dlaczego.
It would be a shame to let that go to waste.
Okej, no dobra, może gościu widzi w nas jakiś niesamowity
Thank you, Professor.
Don't let it go to your head.
potencjał.
Now, let's see how you fare with Diffindo.
<laughs> Diffindo.
Wand at the ready.
Nie Drifindo, tylko Diffindo. Dobra, przygotujmy różdżkę, nauczmy się nowego spela.
Focus.
Jaki fajny znaczek.
Diffindo can be dangerous if you're not Paying attention.
Niebezpieczne, jeżeli rzucimy niedbale. Dobra, A, A, X, X, Y. Dawaj, lecimy. Raz, teraz X, X i Y. Mamy to opanowane. Kolejne zaklęcie, moi drodzy, do ataku. Fajnie, to mi się podoba, że mamy aż tyle nowych zaklęć. Dobra, na czym mogę takie stestować?
Very good. It seems you have a grasp on
Przypisz nowe zaklęcia. Tak, tu mam to Accio. To Accio jest bardzo fajne. Nie, przepraszam, to nie jest Accio, to jest Depulso, to sorry. Tu mamy Diffindo, dobra, to pod X sobie podpiszę.
I would encourage you once again to practice here in the classroom.
Tu mamy kukiełkę do treningu, no to wypróbujmy to Diffindo, dawaj.
It's a pleasure to have a student who actually heeds instruction.
Uuu. Okej. Fajnie, podoba mi się. Ma bardzo długi cooldown, ale może jak sobie wydamy talenty, jeżeli jest w ogóle taka opcja, żeby zainwestować w Diffindo, to jak najbardziej fajnie byłoby właśnie w to sobie zainwestować, bo wygląda dość, dość fajnie. Podoba mi się takie cięcie. Dobra, gdzie mamy w takim razie, moi drodzy, misję główną? Nie przedłużajmy, tutaj śledźmy misję od razu. Pochodźmy sobie po tym Hogwarcie. Może też znajdziemy jakieś szafki z kluczami, które będzie warto rozbić po drodze. Fajnie byłoby też sobie zrobić jakąś misję poboczną niedługo. Póki co troszkę zasuwamy z fabułą, ale mamy dużo czasu, żeby eksplorować cały świat, cały Hogwart i wszystkie wioski dookoła, więc na luzie, moi drodzy, te kolejne drzwi, wieża obrony przed czarną magią. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dość strasznie wygląda, no ale jest git. Dobra, czekajmy w takim razie. Czemu mam czekać? Nie wiem. Nie wiem też ogólnie za bardzo. A, mieliśmy się z Sebastianem spotkać, dobra.
Over here.
Tylko w jakim celu? Porozmawiajmy w takim razie.
Sebastian, it's been a while.
It has.
Tak jest, dawno się nie widzieliśmy.
Glad you received my owl.
A, on nam sowę wysłał, tak, tak, już
I have something to show you.
First, let me thank you for what you did in the library.
było coś takiego. <laughs>
Of course.
No tak, tak, gościu wziął na siebie całą winę.
Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things.
No nie wyglądało to aż tak
Well, you took the fall for me, and that counts for something.
Did you find what you were looking for?
dobrze, nie? On był straszony.
I did, but something was missing.
Że ojciec się chyba dowie, nie?
I'm not sure here is the best place to discuss it.
No tak, lepiej tu nie rozmawiać.
Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft.
<laughs>
Not even the professors know about this place.
W jakiej krypcie, kolego? Pokaż mi, gdzie jest krypta.
This way.
Tędy, no dobra, chodźmy. Mamy noc, znowu będziemy się zakradać. Ewidentnie z tym gościem w ogóle robimy jakieś czarne, mroczne interesy.
There's a secret passage just here.
It's well disguised.
Nie podoba mi się trochę. Tutaj szpiegujemy po bibliotece. Tutaj zakradamy się do jakiejś krypty w nocy. Krypta. Wejdźmy. No, coś tu jest na rzeczy, moi drodzy. Myślę, że on może nas sprowadzić na złą drogę. <clears throat> A tym bardziej, że jest ze Slytherinu. Nie zapominajmy też o tym. A on sobie został tutaj po prostu. No okej. Weszliśmy w tajemniczy zegar. I gdzie jesteśmy?
How did you find this place?
Krata się unosi, nie unosi.
My friend, Ominis Gaunt.
Jakaś zbroja.
He named it the Undercroft.
Ominis Gaunt, jego kumpel.
We used to play gobstones here all the time.
W gargulki, tak, tak.
With my sister, Anne.
Mamy gargulki przy sobie. Zabraliśmy kiedyś od jakiejś laski.
She loved that infernal game.
What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominis I would safeguard this place.
Ale z kim byś chciał przegrać?
So please, keep this between us.
Dobra, no ode mnie na pewno nic nie wypłynie, więc na luzie.
He never confides in anyone, but he's trusted me since the day we met.
Co tu możemy znaleźć? Skrzyneczka, pięknie.
I wouldn't want to jeopardize that.
No dobra, nikomu się nie zwierza.
We used to sneak in here almost daily. We've never been caught.
Wspaniale, dobra. I co mam tutaj zrobić? Mam z nim pogadać dalej.
I think I've seen Ominis in potions.
Co zrobimy z tym miejscem? Też jest dobre pytanie.
Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle.
He does. No idea how, though. Ominis was born blind, and no spell could reverse it.
Ha, urodził się niewidomy. O, to jego kumpel ma trochę słabo.
His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard.
Różdżka ma własną świadomość.
Is that how he found this place?
No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets.
Gauntowie skrywają wiele tajemnic.
I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here.
Ciekawe, czy nam się to przyda, moi drodzy, taka informacja.
Again, mention this to no one, especially Ominis. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him.
Understood. But why does Ominis have no love lost for his family?
O, dobre pytanie. Czemu nie przepada za swoją rodziną?
His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the four founders of Hogwarts.
Czyli takiego złego gościa.
Obsessed with blood status, most of them. Ominis cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells.
O, zakazane zaklęcia.
Really? Like what?
Like the Blasting Curse.
O kurde.
Professors say it's not an appropriate spell to teach students.
No dobra, czyli Sebastian tutaj ma naprawdę złe zamiary. <laughs> O, faktycznie brzmi to groźnie. Groźnie. Nie powinniśmy tego robić.
It sounds like a dangerous spell.
Nie powinniśmy takich używać zaklęć.
You sound like Ominis. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands.
A, tego się akurat chętnie nauczył.
Such spells should be properly taught, not banned.
Confringo. <clears throat>
To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it.
Okej.
I can teach it to you safely here.
Dobra, no to ucz mnie w takim <laughs> razie. Może i to niebezpieczne, ale warto znać takie zaklęcie.
It may take a while to get the feel for it.
Okej, może to chwilę zająć.
Mimic my wand movement. The incantation is Confringo.
Very well.
No dobrze, to pokażmy. Taką zetkę robimy. Dobra, to jedziemy. A, Y, A, jeszcze raz A. Dobra, na końcu X. Pięknie. Z mamy opanowane w takim razie. No i nauczmy się Confringo. Kolejny wybuchowy spell.
You're getting it.
Fajnie, o to chodziło.
Ready to actually try it out?
Tak jest, przypiszmy je sobie od razu. Tu jeszcze jest jakieś inne coś. Bombarda, o, to też mi się nawet nieźle podoba. Confringo, pocisk dalekiego zasięgu, który zadaje obrażenia przy uderzeniu. Będą otrzymywać obrażenia jeszcze przez kilka sekund. W tym czasie kolizje będą skutkować zapalającymi wybuchami. O proszę, to ciekawe. Dobra, podpiszmy sobie to pod B. Póki co mamy akurat taki zestaw ofensywny dość wybrany.
Stick to the targets, though. Best to keep the Undercroft intact.
Have a go at those candelabras.
Dobra, nie niszczmy tego miejsca, tak jest. Gdzie mogę to poćwiczyć?
Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio.
Gdzieś wyżej? A. Aha, większy zasięg niż Incendio, ale też jest jakby ognisty. No to spróbujmy. B, dawaj. Uuu, pięknie.
Nice work. How's it feel?
It's a tad hot.
You'll get used to it.
Gorąco. Dobra, no spróbujmy raz jeszcze w takim razie. Fajnie wygląda.
That's it.
Taki potężny, ognisty strzał.
I think I've got it.
Podoba mi się. Dość ciekawie. Aczkolwiek to Incendio po ulepszeniu jest o wiele lepsze, o wiele fajniej wygląda. Jak jeszcze się rzuca taka wybuchająca bomba. No dawaj, nabierz mi to. Świetnie. Pyk.
Well done.
Dobra robota. Mamy to. Porozmawiam w takim razie z Sebastianem.
I have to say, I enjoyed that.
<clears throat>
The first time Ominis and I practiced Confringo, we singed our eyebrows.
Ekstra.
<laughs> I would have paid to see that.
<laughs> Zabawna historia.
I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive.
Okej. No jest mocny, jest... O, chcę się nauczyć podobnych zaklęć. No dobra. Skoro możemy, to uczmy się.
This is exactly the type of magic I've been hoping to learn.
Może tej bombardy się też nauczymy.
There's more where that came from.
Bo to mi się dość, nie powiem, podoba, moi drodzy.
Been practicing similar spells here for ages.
O wiele bardziej niż to całe Confringo.
Although, I didn't tell Anne and Ominis about every one.
<laughs>
I haven't been here in some time.
Ann, dobra.
It's not the same without Anne.
I'm sorry about your sister.
A co się z nią stało w ogóle?
If there's anything I can do.
A, to jego siostra.
Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne.
Feldcroft.
She could use some cheering up.
Dobra, czyli jej się chyba nic nie stało. Żyje. <laughs> A, nie chce się narzucać. O, świetnie.
If your sister is unwell, she may not want visitors.
Meeting a new student will be precisely what she needs.
Dobra, czyli w takim razie pomożemy Sebastianowi odwiedzenia jego siostry.
Trust me, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon.
Idealnie. Wujek Salomon.
Unfortunately, you'll have to meet him too.
Very well. Let me know when and I'll meet you.
Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier?
I'm not sure where to start.
You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he?
Nothing gets past you. I'll tell you what I can.
No dobra.
Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts.
Gringotts. When were you there?
Professor Fig and I wound up there after the dragon attack.
Dobra, czemu mu takie rzeczy mówimy w ogóle?
There was this port key that...
A portkey?
O, no i się wygadaliśmy o świstokliku, brawo.
To Gringotts?
Well, it's all a bit convoluted.
I'm listening.
Dobra, w takim razie porozmawiamy za chwilę, moi drodzy, ponieważ muszę zrobić pauzę, więc zaraz się widzimy z powrotem. Dobra, moi drodzy, wracamy po przerwie, wszystko jest ok. A co mamy mu powiedzieć, moi drodzy? No nie, niby on się wydaje być kumplem i tak dalej, żebyśmy mu o tym powiedzieli, aczkolwiek tak... No profesor nas prosił, żebyśmy o tym nie mówili. Może na razie powiedzmy, że nie jesteśmy gotowi, żeby on się o wszystkim dowiedział. Poza tym też nie chcemy go... No mieszać w jakieś niebezpieczeństwo, nie? Więc na razie trzymajmy go z daleka od tego.
The book I found in the restricted section was missing some pages.
Może przyjdzie jeszcze czas, kiedy będziemy potrzebować bardziej jego pomocy, wtedy mu o tym powiemy.
That's about it.
Pity.
Didn't think you'd disappoint me with so vague an answer. I suppose with both Rookwood and Ranrok after you, a bit more time practicing the blasting curse is in order.
Dobra, czy on wie, że tutaj nie chcemy mu o tym powiedzieć.
Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us.
No, świetnie. Dobra, nikomu o tym nie powiemy, nawet naszej wspaniałej koleżance, z którą tam wcześniej zwiedzaliśmy miasto, tak, Hogsmeade, więc nikomu o tym nie mówimy, nawet profesorowi.
When I head to Feldcroft, I'll send you an owl.
Aczkolwiek właśnie myślę, moi drodzy, że rozsądnie będzie trzymać na razie Sebastiana z daleka od wszelkich niebezpieczeństw. Fajny loading, ktoś sobie już na nas czeka.
Hello, Sebastian.
Uuu.
Wait.
O kurde.
You there. I can hear you.
Oh, hello. Ominis, isn't it?
Dobra, w takim razie on nas pomylił, tak?
I believe you have potions together.
<laughs> Z Sebastianem.
And herbology?
I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class.
No tak, to prawda, rozmawialiśmy z Garethem.
You're the new fifth year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there?
Przeteleportowaliśmy się tutaj. Pokazał mi ją Sebastian, znalazłem ją przypadkiem. Aha, czyli nie możemy powiedzieć, że jakby nas tam nie było. A, no może dobra, to w takim razie nie mieszajmy dalej Sebastiana w to wszystko, że sami ją znaleźliśmy i to przypadkiem.
That room's called the Undercroft.
<clears throat>
Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway.
Tak jest, dziwny korytarz.
Don't lie to me. No one stumbles upon that room.
Kurde.
Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you.
Nie podoba mi się ten gościu w ogóle. Uuu.
My father is friends with the headmaster.
A co to za...
I'm not afraid to exploit that connection if I need to.
Ojciec przyjaźni się z dyrektorem. Okej, gościu nam <laughs> nieźle grozi. Dobra, nie musisz mi grozić, pajacu.
You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft.
<laughs> Dokładnie.
And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him.
I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much.
Jezu, jaki on jest niemiły i zły.
Ominis, I just meant...
I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help.
Przecież my nie dokładamy, moi drodzy, żadnych problemów. Gościu sam chce
Sebastian is going to get an earful about this.
z nami pogadać. No dobra, on się rozmówi z Sebastianem, ale to akurat nas nie dotyczy. My powiedzieliśmy, że... No nie wkopaliśmy go, tak? Powiedzieliśmy, że znaleźliśmy to przypadkiem, więc jest luz. Jesteśmy w miarę lojalni wobec Sebastiana. No i co? Jaka teraz misja? Dużo ofensywnych speli mamy wybranych, to mi się też podoba. Będziemy mieli spory arsenał teraz, żeby z kimś tam powalczyć. Uuu, przy tej pocztę.
Come and see me as soon as you can.
Gdy tylko możemy.
I've returned from a rather unproductive trip to the Ministry, hoping your time has been more fruitful than mine.
O, wrócił nasz profesor Fig, wspaniale. No tak, on tam się był tłumaczyć, moi drodzy, z tej śmierci tego ziomka, który jechał z nami na samym początku gry. Ale niestety jemu się tam no, nie udało przetrwać, więc wybierajmy. Śledźmy misję, no i chodźmy, chodźmy. Mamy jeszcze trochę czasu, więc myślę, że jesteśmy w stanie akurat jeszcze jedną misję zrobić. Mam nadzieję, że nie będzie też zbyt długa i wymagająca.
Może też nie zrobimy całej misji, tylko gdzieś tam po jakimś checkpoincie, moi drodzy, sobie zakończymy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie musimy biec do Figa. Gdzie on w ogóle jest? W jakiej sali?
I would like to teach you Wingardium Leviosa.
O, kolejne! Kolejne, moi drodzy, zaklęcie.
It can be used to levitate objects for a short time.
Wingardium Leviosa. I to z naszą ulubioną panią profesor.
Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class.
Wspaniale! Dobra, zaraz zobaczymy, jakie tam ma dla nas specjalne wymagania, a później zobaczymy się z nią po zajęciach.
I was hoping to see you.
Tak jest, cześć, cześć. Jak tam była wycieczka?
You're back.
Mało produktywna, mówił, nie?
Finally. Minister Spavin talks more than he listens.
Więcej gada niż słucha.
Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which,
Listen, Professor, so much happened while you were away.
Tak, dużo się wydarzyło. Gościu chciał nas zabić, porwać, w ogóle.
Nearly Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens.
Groził nam. <laughs>
rotten roast beef?
Yes, I thought it was odd too. But then we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt, and
A no tak, jeszcze było to całe polowanie na duchy.
You met the Headless Hunt? <laughs> That must have been interesting, to say the...
No to było dość ciekawe, to było spoko. Nawet szukanie tej głowy w tych dyniach.
then I had to find Richard Jackdaw's head in the pumpkins so that he'd tell me about how he died.
Who on earth is Richard Jackdaw?
<laughs> No, nawet on nie wie, kim jest Richard Jackdaw.
He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages.
Tak, i olbrzymiej ilości pająków.
You found the pages?
I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map.
Dobrze, moi drodzy, że mamy takie szybkie podsumowanie ostatnich wydarzeń.
Believe it or not, it's a room below Hogwarts.
<laughs>
Why am I not surprised? Shall we?
I was hoping you'd say that.
No tak, tak, naturalnie. Sprawdźmy sobie wszystko.
Oh, and we'll need to bring the book.
No i okej, wracamy w takim razie do tej komnaty.
The room is called the Map Chamber, by the way.
Komnaty mapy.
And a portrait of Percival Rackham awaits us there.
Okej, czy coś tutaj zareaguje?
Professor Rackham.
Zareaguje.
I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book?
Okej, musimy iść na dół, więc chodźmy sobie powolutku. Oni niech sobie rozmawiają oczywiście, posłuchajmy, co tutaj ma do powiedzenia profesor.
Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him.
Oh, Peeves.
Tak, Irytek. Irytka nie lubimy, wiadomo, ale to chyba już koniec rozmów. No szkoda, myślałem, że jednak troszkę więcej sobie porozmawiają. Coś ten profesor jeszcze opowie o tym ministerstwie, my mu coś powiemy, on jakoś się do tego odniesie na temat tej komnaty i tak dalej, ale niestety się nie udało. Dobra, wchodzimy. Okej, profesor to ciekawy ma też wyraz twarzy.
To think it was beneath us all this time.
No to też dość, dość ciekawe, moi drodzy, że to wszystko było i nikt o tym nie wiedział. <clears throat> No bardzo ładne miejsce, ale co tu się wydarzy? Gdzie jest ten cały Percival w ogóle? Mamy księgę, mamy strony, więc mamy wszystko, co mówił Percival, żeby tutaj przyszli. No i jest też profesor, który nam w razie czego służy pomocą oczywiście. Okej, mamy tutaj te portrety. Miejsce na książkę.
This looks promising.
No, wygląda bardzo obiecująco. Co tu się wydarzy złego i niedobrego, bo zapewne coś się wydarzy. <laughs> Okej, starożytna magia i tak dalej. Fajnie, fajnie. Ładne efekty. Czy to jakiś kolejny portal? No profesor w szoku, aż nie dowierza. Bardzo ładnie, bardzo ładnie to wygląda, naprawdę. Chodzi po wodzie, czy to po prostu tylko...
A map. There's Hogsmeade.
Okej, Hogsmeade.
And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts.
Jezu, to nawet w 3D wszystko jest.
It's magnificent.
Taka mapa jak mamy, tylko że pod jakąś taflą wody. <laughs> No i co? Co on tutaj zauważył, ten profesor? Te portrety, tak?
If only you were here to see this.
Ale kto? Ciekawe. Okej, porozmawiaj z portretem. O, jest! Jest i Rackham w takim razie. Tylko gdzie jest reszta w ogóle?
Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked.
Czemu oni nie przyszli?
And this is my mentor, Professor Fig.
Tak jest, to nasz mentor.
How do you do, Professor Fig?
Fajny jest ten profesor Fig, taki spoko ziomek.
And you, my young friend, see now why you needed to return with the book?
I do. I also see why you refer to this room as the map chamber.
Mamy mapę, to dlatego.
That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of four trials will, in time, appear on the map.
4 próby w takim razie, dobra.
Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge.
Tylko jaka jest ta wiedza, na temat czego?
Trials that you must complete on your own. Do you recall the Pensieve memory you viewed in my vault in Gringotts?
Okej, samodzielnie, to też warto pamiętać. To było jego wspomnienie, no częściowo pamiętam, częściowo.
I do recall seeing the memory, but I don't remember all of the details.
<laughs> Przypomnijmy sobie w takim razie.
My friend Charles and I spoke of the Portkey and of trials we'd created for one who could see traces of ancient magic.
W sumie było coś takiego.
Charles is another of the Keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden.
Wieki temu.
Until perhaps now.
So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial.
To była dopiero rozgrzewka.
They were an important part of the journey, but they were not trials themselves.
<laughs>
The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands.
No tak, to też ma sens jednak, mimo wszystko.
They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share.
Okej, no to pewnie będą dość ciekawe te wszystkie próby.
You will need patience. The trials have much to teach you.
It will take time.
A mamy w ogóle czas, żebyśmy się uczyli i robili właśnie te próby?
I'm afraid we don't have the luxury of time.
Tak jak mówi profesor.
We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more.
Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces. Traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind.
Tak jest.
And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts.
No, tego całego Rancora chyba, czy jakąś tam nazywał. Nas poluje teraz, tak.
We may already be too late.
This is grave news indeed.
Profesor Fig dobrze mówi.
Young friend, do you trust Professor Fig?
I do.
Oj, no ufamy, ufamy.
Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you.
O, pięknie! Daj nam w takim razie dostęp od razu do próby, nie musimy szukać.
Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability.
Ha, resztę musimy sobie sami znaleźć. No to tak średnio, że tak powiem, moi drodzy, to wygląda.
Shall we have a look?
Ale jak widać na to, na trzy próby, na znalezienie trzech miejsc z próbami, to już mamy czas, więc jest git.
I know that tower. It's not far.
Okej, co to za wieża?
You may have seen it yourself.
A, nie wygląda znajomo.
I don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think.
Haha, młody przyjaciel.
As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can.
No i dobra, no i możemy sobie przyjść w takim razie. O, jeszcze możemy go zapytać, czy wie, co jest w tej wieży. To pogadajmy, pogadajmy, zapytajmy, może coś ogarnie.
You said that you know that tower. What can you tell me about it?
Jakieś informacje nam sprzeda.
Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye.
Okej, no opuszczona, więc zapewne musi mieć jakieś tajemnice. Zobaczymy. W takim razie do zobaczenia.
I'll find you at the tower as soon as I can.
Przyjdziemy, jak trochę się jeszcze wzmocnimy.
Until then, be careful, and do not tell anyone where you're going.
Może wbijemy jakiś level. Też rozdamy sobie jakieś punkty talentów, moi drodzy, więc wszystko jest dopiero przed nami. Okej, jaki mamy teraz cel misji? To jeszcze bym chciał sobie zobaczyć, gdzie mam tylko pójść. Stąd chyba już możemy wyjść bez żadnych... A tam na dół co się stanie, jak pójdziemy? No może nie teraz, może następnym razem się tam wybierzemy. 1600 metrów przed nami, aha. A, spotkaj się z profesorem Figiem koło wieży. No dobra, w takim razie wiemy, co robić w następnym odcinku, moi drodzy.
It's time you learned, Glacius, the freezing spell.
O, kolejny jeszcze.
It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks.
Okej. Kolejne, moi drodzy, mamy questy, żeby się nauczyć więcej speli.
Once you have done that, come and see me.
To chyba na to poświęcimy aktualnie czas. Zobaczmy właśnie tę misję. Co tutaj ciekawego dostaliśmy? Zadanie Madame Kogawy. Przebij balony nad stacją Hogsmeade. Nie wiem, o co z tym chodzi. I nad boiskiem do Quidditcha. Okej, czyli jakieś balony musimy zniszczyć. To chyba nie będzie nic trudnego, tak, bo ta pani była właśnie od latania na miotle i dostaniemy Glacius, jakiś zamrażający spell, spoko.
Oraz to jeszcze od pani zielarki Wingardium Leviosa. Jadowita tentaktula. Wypróbuj mandragorę przeciwko kilku wrogom jednocześnie. Okej, nie wiem, gdzie zdobyć mandragorę, a jadowitą tentaktulę to nawet chyba mam w EQ. Zaraz sobie to sprawdzimy. Jadowita tentaktula, to jest chyba to. Tak jest, mamy, więc tego możemy sobie użyć, ale czy muszę mieć wrogów, żeby jej użyć, czy po prostu mogę ją rzucić przed siebie i misja zaliczona. O Jezus, dobra, rzuciłem. O i nawet, że się udało, moi drodzy, fajnie, fajnie, więc teraz tylko i wyłącznie potrzebujemy... Co tu zniknęło? Potrzebujemy tylko i wyłącznie znaleźć mandragorę, ale tym, moi drodzy, zajmę się poza odcinkiem i oczywiście sobie przetestujemy mandragorę, jak ona działa na wrogów już na odcinku. Też sobie znajdziemy jakieś miejsce, gdzie będą wrogowie.
Revelio.
O, tutaj mamy Revelio do odkrycia, strony przewodnika. Zbieramy, co to takiego? Posąg śpiącego smoka. No i fajnie. <laughs> Motto Hogwartu brzmi Draco Dormiens Nunquam Titidalus. Nie umiem czytać. <laughs> A, nigdy nie łaskocz śpiącego smoka. Na szczęście ten konkretny śpiący smok wykonany został z kamienia i nigdy się nie przebudzi. Można go łaskotać do woli. No nie wiem, czy tak... Czy ufać tej notatce. Być może faktycznie się obudzi. No ale nic, moi drodzy, kończymy sobie w tym miejscu. Duchy się znowu ganiają z siekierą. Może tak być. Ciekawy jest ten Hogwart, naprawdę. No nic, moi drodzy, zakończymy przy smoku, śpiącym kamiennym smoku. No i co, w przyszłym odcinku właśnie myślę, że nauczymy się nowych speli. <clears throat> Poprzebijamy te balony, zdobędziemy mandragorę i poznamy dwa nowe zaklęcia, a później sobie oczywiście dalej sprogresujemy fabułę, zobaczymy, jaka jest pierwsza próba, co tam znajdziemy. A tymczasem, moi drodzy, ja kończę. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, że wam się podobało, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, pa, pa.